Tak, kochani, chciałem powiedzieć, że po prostu jak znajdę się w sytuacji takiej, w której mogę pomóc, to pomogę oczywiście. Bo naprawdę, no poruszyło mnie to, co dzisiaj zauważyłem, kochani, że jedzie sobie za mną kolega z firmy kurierskiej i koleś, który jechał na hulajnodze, bezczelnie go podciął po prostu. Kolega mało by się nie wywrócił, ledwo dał radę, bo go tak z przodu po prostu sieknął, że on po prostu już prawie by się wywalił, ale ledwo udało mu się opanować sytuację. Mało tego, jeszcze ten koleś po prostu <clears throat> do niego z łapami startował i ja właśnie widziałem, co się działo i dlatego zacząłem już zatrzymywać się, odwróciłem się od razu w lewo i po prostu już chciałem stanąć, tak jak mówiłem wcześniej, i zadzwonić na policję. Ale ten koleś właśnie, tak jak mówiłem na wcześniejszym filmie, jak to zauważył, to od razu odpuścił sobie, bo zobaczył te kamery, zobaczył podświetlenie nocne i tą kamerę, która kameruje w nocy. Tak zwana leśna pułapka. Wszystko było tak pięknie jak na dłoni. Ten koleś sobie odpuścił, bo on zauważył, że koleś, który jedzie z kamerami, zatrzymuje się i się odwraca, patrzy się na to, co się dzieje za nim. To było między dwoma, jak to można powiedzieć, jak jest to lotnisko na Bemowie i naprzeciwko Carrefour. To tam jest taki przejazd na światłach. Ja zacząłem się zatrzymywać, bo to tam się wydarzyło. I dlatego po prostu no, przejąłem się tym naprawdę, że do takich rzeczy dochodzi. I się zarówno ucieszyłem, że mogłem pomóc temu koledze, bo gdyby mnie tam nie było, to on by normalnie się zaczął bić. Kurde, nie dość, że bezczelnie podciął tego kolegę. Oczywiście nie znam tego gościa, ale po prostu mówię kolega. I po prostu normalnie chciał go bić, chciał się bić, ale dzięki temu, że zauważył mnie z tymi kamerami, odpuścił sobie, bo zobaczył, że nie uda mu się. Przewiduję możliwość u siebie oczywiście tutaj ten kufer zmienić na taką skrzynkę porządną, mocną, masywną, aluminiową za 1000 zł, lekko ponad 1000. Mam takie plany. Jak już taką skrzynkę bym sobie chciał zainstalować, jeszcze mocniejszą od tej, która byłaby odporna po prostu na wszelkiego rodzaju uszkodzenia zewnętrzne. Też bym musiał na pewno jeszcze mocniejszy bagażnik zainstalować.
Przewiduję taką możliwość, ale jeszcze tak będę się nad tym zastanawiał, bo tutaj się dużo nad tym napracowałem i w końcu się udało zrobić dobrze, ale nie każdy po prostu, no po prostu pomyśli, że to idzie na chmurę wszystko i pomyśli sobie, że jak naniszczy, to że zakryje dowód. Dowód, który się tu po prostu wysyła bezpośrednio na chmurę w trakcie mojej podróży. No. I tak się dlatego zastanawiam, czy właśnie niedługo nie kupić po prostu mocniejszej skrzynki i jeszcze mocniejszego bagażniku, po to, żeby po prostu jeszcze lepiej było jak jest. Jakbym powiedzmy kupił mocniejszą skrzyneczkę, taką jak na motory się instaluje, taki trochę większy kwadrat srebrny, po prostu to będzie jak pancerna skrzynka w porównaniu z tym, co jest teraz. Będzie też również dużo pracy. Kamery raczej będą wszystkie, to znaczy aparat Canon i to wszystko, co jest w środku, będzie tak jak teraz. Jedyne, co będzie na zewnątrz, to światełka. Być może, że tą kamerę nocną, pułapka leśna, będzie też w środku tej skrzynki. Wtedy takie okienko większe zrobię. Z jakiejś kuloodpornej może szybki. Tak się zastanawiam. No i po prostu byłoby ekstra. Się tak zastanawiam, tylko że to będą duże koszta. Jeszcze kilka razy większe niż teraz. Dlatego się nad tym zastanawiam, czy nie zainstalować jeszcze mocniejszej skrzynki aluminiowej, takiej super ekstra za ponad 1000 zł. Taką jak na motor się instaluje. Po prostu skrzynkę taką motorową. Widziałem takie skrzynki u motocyklistów. Później oglądałem te skrzynki w internecie i zobaczyłem, ponad 1000 kosztuje. 1000 najmniej. I dlatego to jest jeszcze w fazie przemyśleń, ale chętkę mam zrobić po prostu drugi bagażnik z drugą skrzynką, że to tak jak jest, tak będzie, tylko ja po prostu jeszcze kupię mocniejszy bagażnik od tego. Być może, że go będę musiał zmodyfikować podobnie jak ten, bo ten bagażnik jest zrobiony z dwóch bagażników.
Tam części są z poprzedniego bagażnika połączone z bagażnikiem, który świeżo kupiłem. I tam po prostu zrobiłem taki super fajny bagażnik dopasowany do tej konstrukcji. No ale jak już po prostu kupię mocniejszą skrzynkę, taką, o której mówiłem, to i oczywiście bagażnik będę musiał dać zrobić, zmodyfikować, mocniejszy. Kupić taki najlepszy bagażnik, jaki jest, przypuszczalnie go zrobić na wzór na przykład jakiegoś super porządnego bagażnika. Coś po prostu zrobię, że będzie ekstra. Na pewno się przy tym też będę musiał napracować, tylko oczywiście na luzie będę to robił, bo już tu wszystko jest. Dlatego drugą konstrukcję, którą bym robił, to na dużym luzie, na bardzo dużym luzie. Oczywiście jeszcze to jest w fazie przemyśleń, czy zdecydować się na coś takiego, ale być może, że to zrealizuję. No. Sobie jutro posiedzę przy komputerze. Póki jest pogoda, to działam na rowerze, później będę w serwerowni pracował. Jak będzie już tak mało przystępnie na rower. Mam super, mega ukochaną szefową w firmie Skynet. Pozdrawiam szefową w firmie Skynet. No i po prostu właśnie tak to planuję sobie zrobić. Tak to mniej więcej będzie. No. Tym się, kochani, chciałem z wami podzielić. Dzisiaj po prostu sobie jeszcze jedno piwko postanowiłem zrobić. Tak wyjątkowo po prostu z tej radości, że mogłem pomóc bratu. Bo to tak można powiedzieć. Pomogłem koledze, który akurat potrzebował mojej pomocy, mojej obecności, mojej reakcji. Bo gdybym sobie pojechał tak nie odwracając się za siebie, już nie zwalniając, to już chciałem się zatrzymać. To normalnie ten koleś by się bił z tym chłopakiem. Normalnie by się bił, bo już normalnie przystawiał się do bicia. No. Dlatego ogromnie się cieszę, że mogłem pomóc po prostu koledze, bratu, bo wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami, prawda? I trzeba sobie pomagać, trzeba się wspierać. Tak ramię w ramię. Pomagać sobie. Nie być obojętnym. No dobrze, kochani, chciałem się tym z wami podzielić. Tam sobie jeszcze sernika wezmę do taki mały lunch, coś takiego. Kolacyjkę sobie taką zrobię na słodko. No. No dobrze, to pozdrawiam wszystkich, pozdrawiam firmę Skynet. Wszystkich bardzo pozdrawiam bardzo serdecznie. Hejka, pa.